Są upokorzenia, które nie rodzą się z nienawiści, lecz z ego. I to zaczęło się od śmiechu, takiego, który głośno rozbrzmiewa w biurze, ale kogoś zostawia w ciszy. 28. piętro, Helix Corp wydawało się nietykalne. Ogromne okna, widok na miasto, minimalistyczne meble, wszystko zaprojektowane tak, by przypominać, kto tu rządzi. W centrum biura stał Alvaro Beltran, CEO firmy. Nienaganny garnitur, drogi zegarek i teczka pełna dokumentów, których nie przestawał przeglądać. Tego dnia miał kluczową rozmowę z międzynarodowymi inwestorami. Umowę, która mogła zdefiniować przyszłość spółki. Ale Alvaro był spięty. Nic się nie zgadzało. Oni nie rozumieją modelu, mruknął zirytowany, nie widzą tego. Kilka metrów dalej, w ciszy, stała Izabella Cruz, sprzątaczka piętra. Ciemny uniform, włosy związane, mop oparty o ścianę. Pracowała tam od lat. Nikt niewiele o niej wiedział i nikt nie pytał. Izabella podeszła ostrożnie, podniosła kartkę, która spadła obok biurka. Przepraszam, proszę pana, powiedziała cicho. Wydaje mi się, że ten dokument pomieszał się z innym. Alvaro uniósł wzrok, zaskoczony, a potem uśmiechnął się kpiąco. Przepraszam, zaśmiał się. Teraz sprzątaczki też sprawdzają papiery. Kilku menedżerów parsknęło nerwowym śmiechem. Izabella trzymała dokument z szacunkiem. Nie chciałam przeszkadzać. Po prostu zauważyłam, że... Alvaro przerwał jej, unosząc kartkę w dłoni. Słuchaj, to są skomplikowane negocjacje, powiedział między śmiechami. To nie jest mycie podłóg. Zostaw pomysły tym, którzy studiowali. Izabella poczuła, jak twarz zaczyna jej płonąć. Pomyślałam tylko, że może... Może co? Uciął. Że sprzątaczka uratuje milionową umowę. Śmiechy się nasiliły. Zrób mi przysługę, ciągnął Alvaro. Posprzątaj kawę, która rozlała się wczoraj i daj mi myśleć. Izabella spuściła wzrok. Jak pan sobie życzy. Odwróciła się powoli, ale zanim odeszła, coś kazało jej się zatrzymać. Spojrzała kątem oka na ekran, gdzie widniało podsumowanie umowy. To nie była ciekawość, to było rozpoznanie, bo widziała ten model wcześniej. Alvaro mówił dalej, pewny siebie. Ci inwestorzy są niemożliwi, nie rozumieją podejścia regionalnego, patrzą tylko na ryzyko walutowe. To właśnie ich martwi najbardziej, powiedziała Izabella, niemal nieświadomie. W sali zapadła cisza. Alvaro zmarszczył brwi. Co powiedziałaś? Izabella zawahała się. Przepraszam, nie powinnam była mówić. Nie, nie, odparł rozbawiony. Mów dalej, zobaczmy, co jeszcze wiesz. Izabella wzięła głęboki oddech. Jeśli nie pokażecie, że model da się skalować na trzech rynkach, uznają go za kruchy, szczególnie przez walutę.
Jeden z dyrektorów podniósł głowę. To dokładnie to, co mówili wczoraj. Alvaro odchylił się na krześle. Kto ci to powiedział? Izabella pokręciła głową. Nikt. Po prostu to zobaczyłam. Alvaro wybuchnął jeszcze głośniejszym śmiechem. Niesamowite. Teraz sprzątaczka jest analitykiem finansowym, ale tym razem śmiech nie był zaraźliwy. Izabella stała nieruchomo, trzymając mop. Nie była zła, była pewna. A Alvaro, nie wiedząc o tym, zakpił z jedynej osoby w tym pomieszczeniu, która naprawdę rozumiała problem. Alvaro poprawił się na krześle, nadal się uśmiechając, ale już bez dawnej pewności. Dobrze, powiedział, krzyżując ramiona. Oświeć nas. Mamy 5 minut przed rozmową. Izabella przełknęła ślinę. To nie był strach. To była świadomość, że ta chwila się nie powtórzy. Nie potrzebuję 5 minut, odparła. Jednej. Wzięła dokument z podłogi i położyła go na stole. Tu, wskazała na wykres. Pokazujecie wzrost na jednym rynku. Dla nich to zależność. Skoncentrowane ryzyko. Jeden z dyrektorów pochylił się. To wiemy. Ale mówicie to źle, ciągnęła. Oni nie chcą słyszeć, rośniemy tutaj. Chcą usłyszeć, jeśli ten rynek upadnie, i tak przetrwamy. Alvaro przestał się śmiać. I według ciebie? Jak to powiedzieć? Izabella wzięła oddech, zmieniając kolejność prezentacji. Najpierw stabilność, potem ekspansja, pokazując, że ten sam model da się powielić z minimalnymi korektami. To nie jest wzrost, to odporność. Znów zapadła cisza. Jeden z dyrektorów szepnął. To jest to, co ich obchodzi. Alvaro spojrzał na ekran, potem na dokument, a potem na Izabellę. Gdzie się tego nauczyłaś? Izabella zawahała się sekundę. Zanim tu trafiłam, studiowałam ekonomię i negocjacje międzynarodowe, ale potem wszystko się zmieniło. Nikt nie pytał więcej. Czy możesz to wyjaśnić jeszcze raz? Poprosił inny dyrektor, już spokojniej. Izabella podeszła do stołu. Mówiła jasno, bez zbędnych technikaliów. Każde zdanie pasowało. Każda myśl odpowiadała na realny zarzut. Gdy skończyła, nikt nie klaskał. Nie było trzeba. Alvaro spojrzał na zegarek. Rozmowa się zaczyna. Wstał, podszedł do okna i zatrzymał się. Izabella, powiedział, nie patrząc na nią. Zostań. Poczuła ciężar tej chwili. Rozmowa się rozpoczęła. Alvaro przedstawił ofertę, ale tym razem zmienił kolejność. Użył dokładnie tych słów, które zasugerowała Isabella. Po drugiej stronie ekranu inwestorzy zareagowali inaczej. Mniej chłodno, bardziej uważnie.
Ciekawe podejście, powiedział jeden z nich. Jak zminimalizujecie ryzyko? Alvaro spojrzał na Isabellę. Zrobiła krok do przodu. Jeśli pozwolicie, powiedziała. Alvaro zawahał się sekundę i skinął głową. Isabella mówiła, jasno, bez ozdobników. Odpowiedź była natychmiastowa. Dokładnie to chcieliśmy usłyszeć. Rozmowa zakończyła się uśmiechami i obietnicami. Umowa nie była jeszcze zamknięta, ale nie była już stracona. Gdy ekran zgasł, Alvaro stał w ciszy. Ty, powiedział w końcu. Jak długo sprzątasz to piętro? 3 lata, odpowiedziała Isabella. Alvaro skinął powoli głową, a ja się śmiałem. Odwrócił się do niej. Chyba jestem ci winien coś więcej niż przeprosiny. Isabella spojrzała spokojnie. Nie potrzebuję przeprosin, tylko szacunku. Alvaro skinął głową. Masz rację. I to, co zrobił potem, zaskoczyło wszystkich. Alvaro wziął głęboki oddech. To nie był gest triumfu. To była wstydliwa pokora. Szacunek, powtórzył. Tak, to ci jestem winien. Podszedł do biurka i zamknął teczkę z dokumentami umowy. Isabella, chcę, żebyś usiadła. Zawahała się. Tutaj, nalegał, wskazując krzesło przed sobą. Dyrektorzy wymienili spojrzenia. Nikt się nie odezwał. To, co zrobiłaś dzisiaj, ciągnął Alvaro, nie było szczęściem ani intuicją. To było przygotowanie. A ja postanowiłem drwić, zamiast słuchać. Wstał. I to w tej firmie nie może się powtórzyć. Podniósł wewnętrzny telefon. Dział kadr, proszę. Potrzebuję natychmiastowej zmiany stanowiska. Odłożył słuchawkę i spojrzał na Izabellę. Chcę zaproponować ci rolę w zespole strategicznym. Nie jako przysługę, jako to, kim jesteś. Izabella spojrzała mu w oczy. Panie Beltran, dziękuję za ofertę, ale muszę coś powiedzieć wcześniej. Alvaro skinął głową. Nie odezwałam się dziś, żeby udowodnić, że wiem więcej, mówiła spokojnie. Zabrałam głos, bo zobaczyłam błąd i pomyślałam, że mogę pomóc. Jeśli tu zostanę, nie chcę być wyjątkiem. Chcę, by nikt nigdy więcej nie śmiał się z kogoś, kto próbuje coś wnieść. Cisza znów wypełniła salę. Alvaro spuścił wzrok. Masz rację. Odwrócił się do zespołu. Od dziś słuchamy każdego, kto ma coś do powiedzenia. Bez względu na stanowisko. Talent nie nosi uniformu ani garnituru. Nikt nie zaprotestował. Kilka dni później umowa została sfinalizowana. Firma rosła. Ale prawdziwa zmiana zaszła w środku. Izabella odstawiła mop i zajęła biurko. Nie straciła pokory. Zyskała głos, a Alvaro nauczył się lekcji, której nie uczy żaden MBA. Prawdziwe przywództwo nie mierzy się tym, ile wiesz, lecz tym, kogo jesteś gotów wysłuchać. Jeśli ta historia coś ci dała, zasubskrybuj Poza Fasadą. Bo czasem to właśnie ten, kto wydaje się niewidzialny, podtrzymuje wszystko.